Hejka moi drodzy, ja jestem Ambroz, witam was w nowym projekcie Zagrajmy w, tym razem jest to gra Loki. Yy, gra typu hack and slash, bardzo trudna dosyć, troszeczkę grałem, niewiele. I cóż, przejście od jednego miejsca do, drugiego, do drugiego, gdzie na, po, pomiędzy trzecie miejsce to w ogóle masa katorga i można się tłuc, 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 przeciwników jest od groma, ciut, ciut i jeszcze trochę. Yy, cóż, lecimy trybem solo. Do wyboru mamy cztery postacie. Tak, tutaj mamy mm, postać, którą wcześniej grałem, czyli Selinę. Um, niezbyt ciekawą, poziom trzeci, złota. O, cztery sześćset? Ej, ja tyle nie miałem złota. Dobra, nieważne. Tak jak sobie zrobimy nową postać, przedstawiam postacie. Mamy tak, mamy właśnie Selinę z grecką wojowniczką. O tak, ta grecka, ta tarcza. Hmm, Sparta, ciekawe. Egipski czarnoksiężnik. To cię chcę w ogóle przeczytać o nich, może wrócę się jeszcze do greckiej wojowniczki. Grecka bohaterka jest wszechstronną wojowniczką, opanowała broń pozwalającą jej walczyć zarówno w bliskiej odległości, jak i na dystans. Potrafi także zadać, e, zakładać pułapki. Jej bogowie to Artemida, bogini łowów, Atena, bogini mądrości oraz Ares, bóg wojny. Tak jest. E, wtedy mamy egipski czarnoksiężnik. Egipski bohater czerpie swą moc z magii żywiołów. Ma w swoim arsenale szeroki wybór czarów bojowych opartych na ogniu, ciemności oraz błyskawicy. Oddaje cześć Ra, czyli bogu słońca, Setowi, bogu ciemności oraz Horusowi, bogu faraonów. E, Horus, bardzo fajny bóg ogólnie. Mm, jeżeli chcecie sobie poczytać takiej o mitologii, takiej e, właśnie mitologii grecka połączona z fantastyką, polecam książki pana Ricka Riordana, czyli głównie Percy Jackson oraz jego sequel. E, egipski to także e, pan Rick Riordan, tym razem Kroniki rodu Kane. Aztecka szamanka, zatem następna. Siła aztecki, azteckiej bohaterki tkwi w jej magicznych mocach, czerpanych z natury. Potrafi przywoływać różne stworzenia i przybierać zwierzęcą postać. Taki, taki trochę dru, ten druid z WoWa. <laughs> Zwierzęcą postać. Może także wezwać świat, wezwać świat duchów. Oddaje cześć Quetzalcoatlowi, czyli bogu natury, Tezcatlipocy, nie wiem, bogu nocy oraz... A tego wam nie przeczytam, innymi słowy bogu śmierci. Oraz mamy nordyckiego wojownika. E, tutaj także mam książkę e, o tytule Wilki Lokiego. Hmm, chwileczkę, czekajcie chwilę.
Okej, mam ją. E, tak. Autorem jest K L Armstrong o, oraz M A Marr, czyli Wilki Lokiego. Jest to pierwsza część, na razie tylko jest pierwsza część dostępna. Właśnie o nordyckich bogach. Nordyckiej mitologii. Polecam, bardzo fajne książeczki. Może zrobię kiedyś film. E, wracając. Nordycki bohater to twardy wojownik polegający na walce w bliskiej odległości. Potrafi przepołowić przeciwnika jednym uderzeniem, a jeśli to nie pomoże, może wykorzystać broń z lodu i błyskawic. Oddaje cześć Thorowi, czyli bogu piorunów, Tyrowi, bogu wojny oraz Odynowi, bogu wiedzy. A jak wiemy, Thor jest e, grywalną postacią, przynajmniej według e, dla mnie w Diablo trzy. E, tak jest. Chciałem go nazwać Odyn właśnie, albo Thor, a nazwiemy go Thor. E, na, na cześć właśnie boga piorunów. I rozpocznijmy naszą podróż. Nie ma nic ciekawszego niż walka jako prawdziwy nordyjski wojownik, który roz, potrafi rozpłatać toporem przeciwnika na cztery równe części. A, rozpłatać na cztery równe części, tak, Paweł. Genialnie to żeś ujął. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Hmm. Na razie nic ciekawego, mamy jakieś sześćdziesiąt F P S ów. Mamy dwuręczny, to, dwuręczny topór, podstawowa broń, zbroi nic, obiekt nic i skład. Jesteśmy goli i wesoli tak naprawdę. Możemy sobie... No chodź tu. Jezu, jaki ty jesteś brzydki. Ale dobra, tutaj coś mamy. Agrim, mędrzec Thordainu. Masz tylko jeden.
Here I am, Father. I have finished cutting wood to reinforce the barricade around the village.
Aha.
I've been waiting for you all morning.
To możecie sobie poczytać.
You certainly took your time to cut that wood. It's now one month since your brother left to go hunting. He may be the toughest warrior in Thordain, but the lack of news worries me, especially with this wretched winter. Your mother has fallen ill, and she's not in a good way. Go to the healer in the village and fetch me the potion that I requested.
Słuchaj, jak to jest mój tatuś, to... <clears throat> Tak trochę dziwnie, ja jestem trzy, dwa razy większy od niego i bardziej umieśniony. Aha, czyli do wioski jeszcze na razie nie możemy się udać. Yy, nie wiem, po, może, o Jezu. Trochę gierka mi ścina niestety, mimo że mam tutaj siedemdziesiąt F P S ów, to jest w ogóle dziwne. Um, tak, tutaj mamy ru, runa, ruina. Yy.
Na północ y, od wioski. Czyli będziemy musieli iść na północ, czyli idziemy w tą stronę, tak, na north. Aztecki, nordycki, grecki, tak, tutaj mamy różne zadania. Coś, coś mi mówi, że będziemy yy, ten, przeszukiwać ró- różne tereny i wchodzić do... Oj, właśnie, mam pierwszych wrogów. Są to wilki, na razie mają tylko... <laughs> Tak, jak widzicie, posoka leje się grubym strumieniem. Chodź tu, wilczek. Ciach, ciach. Dobrze. Jest uzdrowiciel.
Hail, wise healer. My father Arngrim sent me to fetch the potion you prepared for my mother.
Hail, son of Arngrim! I have just finished the potion your father requested. Recently, terrible visions haunt my mind. Your brother and the other villagers have not yet returned from their hunting, and winter, with its heavy snow, has lasted for three years now. Anyway, go now and take this potion to your father.
No to macie wyjątkowo długą zimę, ja bym nie wytrzymał. Udało ci się wykonać zadanie misji. Normalnie aż jestem, aż się cieszę i normalnie aż pójdę sobie w krzaki. O, poprzytulać drzewo. O, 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 drzewko. Dobra. <laughs> Dosyć błazenady. E, ruszamy zatem dalej.
We are under attack!
Wow.
Strangers appeared, ravaging all in their path, killing half the village. The survivors have locked themselves into the longhouse. I beg you, throw back these invaders and go join the other villagers.
Tak, taki ostry skok mieliśmy. Tu mam napoje różnego typu i rodzaju, napoje życia, manny, oczyszczenie wytrzymałości i tak dalej. Nieźle tam ścięło. I atakuje uczeń Seta! No proszę. Ja tutaj mam unik, my normalnie nie unikamy.
We are under attack!
Aha, czyli nasz ojciec tutaj sobie usiadł. <laughs> Prosto przez głowę. To są wieśniacy. Jezu, gro, nie ścinaj mi tak. Wiecie co, poczekajcie chwilę. Yy, może zmniejszę rozdziałkę, chwilę. Yy, niestety nie mogę zmienić rozdzielczości póki co. To jest... Aha, ty jesteś kupczym, dobra. Na razie nic nie mamy, żeby cię kupić. Ty?
Winter has been going on for too long, and the last group of hunters we sent
Tak, tak, tak. Dobra, mniejsza, tu widzę wrogów. A mam ochotę ponapierdolać! Pociąć ich, kurde! Ale musimy zniszczyć wrota Seta. Więc musimy je, ich, je poszmyrgać trochę toporem. Dobra. Wieśniacy mają wyjątkowo mało życia. No ci też, bo ci tylko pięć.
Giń, sługo Seta. Set jest jednym z bardziej wkurzających bogów. Głównie kojarzony ze złem. Najwięcej niestety. Cóż. Egipcjanie tak średnio <laughs> go lubili. Set był także bogiem wojny, z tego co, jeżeli dobrze pamiętam. Do niego właśnie się modlono podczas wielkich wojen, gdzie no, wsparcie Boga zniszczenia było dosyć przydatne. Coś jeszcze ukraść nic. A zostało jeszcze jedno tutaj. Nie, mam, mam wrażenie o tym, że gra ścina, nie wiem dlaczego. Tak jest, wykonałem misję, no normalnie czuję się świetnie. A, znajdź duży kawał wilczego mięcha. Spoko. Wilcze mięcho, where are you? Come out, come out, wherever you are. Albo to po prostu jak ja wchodzę na, na obiekty, tak się dzieje. Właśnie ścina i chyba tak jest. Hmm? Aha, tutaj mogę przekuć, dobra. Poszukajmy jakiegoś tu kawałek wilczego, wilczego mięcha dla naszego przyjaciela. Może coś znajdę, może nie. A, mok mokry śnieg. O, chyba póki co nic nie znajdę, wiecie? Dobra, ruszmy się przy, przynajmniej do głównego zadania. Ja jestem taki wielki, wszyscy kurde kurduple.
Where are you, my son? I cannot see a thing. We were attacked by a horde of sorcerers come from another land. They wore strange clothes. Those dogs killed almost all the villagers. I couldn't save your mother. I am finished, my son. If only your brother had been here to fight with us.
Tak, tak, tak. Bla, bla, bla.
I beg you, my son, tell Master Odin that we have fallen. He often wanders hereabouts, in one guise or another. He alone will know how to react to this menace.
A, żegnaj mój synu. Dobra, no skończ pierdolić. Już w ogóle mamy wskaźnik doświadczenia. Wskaźnik wiary.
Farewell, my son.
No i tatuś nam umarł. Ua.
Where are you? I...
Najlepsze to, że on jeszcze mówi. Dobra.
A, już, już martwy, dobra. Spoko, Rinoko. Zobaczmy, co mm, w poszukiwaniu Odyna. Odszukaj jakiś ślad Odyna. Hmm, może Odyńca prędzej. Będzie lepsze. Odynie, mój ty kochany Odynie, w where are you? Mam dla ciebie e, kubek smalcu. <laughs> Dobra, nie będziemy się naśmiewać może z Boga <laughs> mądrości. E, aha, tam muszę iść. Dobra, tam jest wskaźnik. O. Śliczna mapka. Naprawdę. Mm. O, to jest lepsze. Weźmiemy sobie jednoręczny miecz. Bo on jest niebieski w ogóle. Nadwą... Co? Nadwątlący podstawowy miecz. osiem dwanaście, a to jest sześć osiem. To jest o wiele lepszy niż nasz topór. Idziemy zatem ciach, ciachać wrogów. Ciach, ciach, ciach. Idziemy napierdzielać ile wlezie. W końcu Thor to Thor, nie? Wiecie, to są początki, ja mam trafię do Diablo trzy, nie? To to musi się nauczyć chociaż jakoś tam szmyrgać tym mieczykiem. No i właśnie o tym mówię, zobaczcie na minimapę. Znaczy, tych wrogów no sporo tutaj było. Podstawowy kij, a sobie weźmiemy. Będziemy szmyrgać yy, ludzi kijem. No, doświadczenie nam się zbiera. No właśnie. I pięknie. Udało mi się osiągnąć drugi poziom. Yy, w takim razie atrybuty. Mm, cóż, na pewno musi, pójdziemy w siłę ze dwa punkty. Witalność też z dwa. No może jeden zręczność. Odporności zero, trochę tamtego szmego i owego, coś tu jeszcze. Skład nic nie mam innego. E, tak, tutaj mamy właśnie wiarę. E, czyli to są o, po prostu umiejętności. Dobra, mamy sto czternaście zdrowia. Dla wojownika to najważniejsze jest właśnie pakowanie w siłę i w energię. Gincie pieski. Zobaczcie, ile kurde tego tu jest. No nie. Czuję się, jakbym wsadził kij w gniazdo, ten, w mrowisko. I to był jakiś tam efekt chyba krwawienia czy coś. Zobaczcie, kilku przeciwników, a ja straciłem prawie połowę życia. A tu jest skrzynka. O, to są aż dwie skrzynki. Ciekawe, jak się tam kurde dostać. Hmm.
Nie widzę tu kurde przejścia żadnego, szkoda. Tu mamy trochę wody, umyjemy sobie buty, bo śmierdzą kupą wilczą. Mam dużego... O kurwa, duży wilk. Dobra, wypierdalać, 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 wypierdalać. On jest za mocny, on ma trzysta zdrowia. Ja go muszę jakoś tu zgubić go. Jeszcze biegnie. O, zost... Dobra. Poczekam, aż mi się zdrowie zregeneruje. O Jezu, jeszcze goblin wojownik. Gin. Ja chcę załatwić tego wilka. Pewnie na niego jest jakiś większy quest. Dobra, schował miecz. Czyli teraz się regenerujemy. Nie wiem, co tu jest to żółte na górze. Dobra, to coś padło. A spróbujmy utłuc. Nie, dobra. Zostawię na razie tego wilka. Zacznę, co jest w tej okolicy. Potrzebuję wi- więcej wiary, dzięki czemu odblokuję sobie... O! Coś tu jest. Coś niebieskiego, czyli na pewno rzadkie. Cholerny wilk, zostaw mnie. Yy, broń nie. Zbroję. Zatruty... <laughs> Zatruty norski strój. dwadzieścia siedem obrony, dwa procent odporności na truciznę, jeden procent szans na zniesienie obrażeń od magii plus jedenaście punktów zdrowia. Bierzemy, na pewno zakładamy. No, przynajmniej nie latam z gołą dupą. Zawsze coś. A tu mamy kolejnych przeciwników. Dobra, wycofajmy się trochę. Muszę ich to odciągnąć stamtąd, tam mi się niewygodnie walczy. On coś wyrzucił. No, traf go w końcu, kurde. No. Mm. I kolejne jakieś ciekawe. Hełm mamy. Broń. Je, więcej... Dobra, weźmy to. Większe obrażenia. Chodźcie, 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 chodźcie. Ale jak widać jest o wiele wolniejsze. A za to dwa ciosy i... Świetnie, mamy ten w końcu. E, coś, tak, dostaliśmy atrybut wiary, mamy w, e, Thora i teraz tak. Sz, e, szarża byka. Obszar zniszczeń. Wymaga liczba punktów wiary jeden, czy na knockout. Dobra, zobaczmy tu. Uderzenie Thora. Wymagana liczba punktów wiary fizycznych. Dobra, tu. Nie, weźmiemy to sobie. Nie. I przeniesiemy sobie w to miejsce. Dzięki czemu będziemy mogli tego użyć szybko. To nie jeszcze żyje.
No, padł. Padłeś, powstań Powered, yeah! Mamy napój many, czyli tutaj na, napój się nam pojawił. E, dobrze, wiecie co? Spróbujemy tego wilka zniszczyć, zabić. Skoro mamy teraz o wiele lepszą broń. Mamy naszą pierwszą umiejętność, jest ona pod jedynką. I aktywujemy za pomocą prawego przycisku myszy. Chodź tu, ty przerośnięty brzydalu. Pięknie, jeden cios. <laughs> Nic mi nie zrobicie. Chodź tu, wielkoludzie. A zobaczmy. No, całkiem znośnie. Co trzy sekundy się nam odnawia. Zobaczcie, jak, jak on prawie, jak on zabiera zdrowie. O! Różowy przedmiot. Kawałek mięsa. To co żeśmy dostali. Mamy ognia. Obrażenia dwa procent jest lepsza. Claymore. Yy, dwuręczny osiemnaście dwadzieścia sześć. Yy, szybkość wolno. Szybkość wolno. Zresztą normalny materiał żelazny. Normalne żelazo. Dobra. Zostaniemy przy tym, co mamy. Yy, normalny, zasięg krótki. To też jest niezłe. Szczerze, nie mogę na dwóch tych. Na razie zostaniemy przy tym. Dobra, nic. Obiekty. Mamy trochę żelaza, napój many i kawał mięcha. Przedmiot misji. Paskudnie wygląda, nie wiem, kto by chciał to jeść, ale dobra. E, na pewno póki co będziemy chodzić z tym młotem, on jest dosyć dobry. E, przynajmniej sporo obrażeń zadaje, bo to czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, mimo się jest cholernie wolny. Ciekawe mnie, co tu jest ogólnie, bo tu jest, jest coś pokazane na niebiesko, ale nie wiem co. Chciałem się ogólnie tam na górę dostać, tak samo tutaj. Nie wiem, że to są jakieś... Spoko. Nie wnikam, co to było. Patrz. <laughs> Nie ma to jak młot. O, trafiliśmy na obóz. Mają trochę więcej życia, ale i tak guzik nie zrobią. O, kolejny wilk. Patrz, do, dobranoc. Leży psinko.
No, mamy złoto. Weźmy. Złoto zawsze w cenie, jak wiadomo. Coś jest? Jest coś do zebrania. Tutaj. Widzicie, jak wygląda ta skrzynia tak skropnie ukryta. Mmm, coś niebieskiego, fajnie. Tutaj jest druga skrzynia. Podstawowa siekiera. Ciemny nordycki, krótki nadgarstek. Co to kurwa jest? Zobaczmy. Kij. Topór, zbroja. O, mamy budki. Już mamy ten i nadgarstniki. Sporo już obrony ogólnie chyba mamy. dziewięć na czternaście miejsc zajętych. Tak, na, na dół tutaj tą drogą jak pójdziemy, mamy naszą główną misję. To jest jeszcze gobliński wojownik. Patrz. Chodź tu. Nie uciekniesz mi. To są kolejni. O, powiem wam o dziwo, że dla, dla odmiany, jak grałem to, tą grecką wojowniczką, było mi o wiele trudniej niż tutaj. Zoki, dwuręczny topór, dobra. Pójdziemy się na górę. To jest jeszcze dosyć sporo przeciwników, a ja chcę ich po prostu wszystkich zabić. Patrz, dobranoc. pięćdziesiąt jeden. Tu mamy wilki. Poza tym, jak gracie tą grecką wojowniczką, to na samym początku w pierwszej lokacji startowej, no prawie że startowej lokacji, macie już łuczników. Tak, łucznicy. Jeden z najgorszych przeciwników, jaki, jaki jest możliwy na samym początku. To są, tak, są wilki. Szkoda, że on, yy, obszarowo, podstawowa tarcza, niech będzie. Szkoda, że on obszarowo nie atakuje. Tu jest skrzynka. Podstawowy krótki łuk sprytu. Czy ja łuki mogę używać? Tak jest, mogę, jak miło. A zostaniemy przy buławie i będziemy niszczyć, miażdżyć i w ogóle zabijać. Za pomocą dwuręcznych broni zniszczenia świata. Plus dwa. <laughs> Tak, tak. Ambroz odbija ci... Czy wziąłeś dzisiaj swoje leki? Hmm, tak się zastanawiając, nie. A, no wiadomo dlaczego. A, dobra, wykończymy jeszcze tamtą grupkę przeciwników. I myślę, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mamy sto jeden na sto czterdzieści. No wiecie, chodzi mi tutaj trochę o dobicie poziomu, tak? <laughs> Póki co wojownikiem mi się najlepiej gra. Nie wiem, czy ściągnąć tamtych z tych gór, ale tych to na pewno ściągnę. Patrz. No, przeżył! Szacunek ludzi ulicy.
Nic, nic. Chodźmy zobaczyć tutaj. Jeden strzał, jeden trup. Bum. Yy, tak, jeszcze tak napomnę tylko co do StarCrafta, ludziska. StarCraft będzie, ale mi coś po prostu nie chce działać dokładnie, kurde, znowu z tym nagrywaniem. Raz to naprawiłem, teraz znów coś nie działa. Yy, dlatego StarCrafta na razie odkładam na dalszy plan. Pociąg do StarCrafta odjedzie z peronu szóstego kanału Power Ambroz bądź The Witcher Wolves. Yy, planowany czas pociągu nieokreślony, za usterki przepraszamy. Coś w tym stylu. Dobrze, myślę, że jak na pierwszy odcinek to będzie na tyle. Że tak, puknijmy. O, chodź tu, Thor. O. Wygląda zajebiście brzydko, ale to jest inna kwestia. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej ludzie, cześć, pa.